Historia ta bowiem jest zaczarowana, autorstwa pana Ernesta Hoffmana. Jak w każdej bajce, dawno, dawno temu, w świąteczny wieczór tak miły każdemu, kiedy zmierzch zapadł, dzieci dwoje przed gościnnym cicho stały pokojem.
Nazywam się Justyna Kornacka, jestem kierownikiem klubu sportowego Fantazja. We współpracy z panią Katarzyną Czekalską, instruktorem w zespole, stworzyłyśmy spektakl taneczny pod tytułem Dziadek do Orzechów, czy na podstawie książki Ernesta Hoffmana Dziadek do Orzechów. W sobotę odbyła się premiera tego spektaklu w dwóch wydaniach, na godzinę 16, na godzinę 18. W spektaklu brało udział około 90 dzieci. Z tyłu na zapleczu pracowało około 15 rodziców zaangażowanych w cały spektakl. Spektakl był tworzony od września, także w niecałe 3 miesiące stworzyłyśmy nasze małe dzieło.
Kiedy go jeszcze zobaczymy?
Możemy go zobaczyć 22 stycznia, również dwa razy będzie wystawiany o godzinie 15 i o godzinie 17.
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo i zapraszamy na kolejne nasze wyczyny fantazji. Dziękujemy bardzo.